Szalom i witajcie z powrotem w Izraelu z Aline. Dzisiaj, kiedy mówimy o Iranie, pierwszą rzeczą, która przychodzi na myśl wielu osobom, jest Islamska Republika, ajatollahowie, ataki rakietowe na Izrael i wojna. Ale czy wiedziałeś, że istnieje silne powiązanie między Iranem a Biblią? Właściwie część Biblii została napisana na terenie dzisiejszego Iranu. Dzisiaj poznamy wykopaliska archeologiczne, które potwierdzają to powiązanie i potwierdzają również związek Iranu z wypełnieniem proroctw biblijnych w przeszłości, teraźniejszości, ale przede wszystkim w przyszłości. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. Iran jest wspomniany ponad 240 razy w Biblii, ale nigdy pod tą nazwą Iran. Nazwa Iran zaczęła być naprawdę używana od 1935 roku. W czasach biblijnych ten region był głównie nazywany Persją i wewnątrz niej mieszkało wiele narodów, takich jak Elamici, Partowie i Medowie. Więc od teraz zaczniemy używać poprawnej biblijnej nazwy, która brzmi Persja. I mimo że Persja znajduje się 2000 kilometrów od Izraela, byli oni kluczowi dla spełnienia Słowa Bożego. Ale zaczniemy od czegoś bliżej. Spójrzcie, tutaj w tle widzimy miasto Jerozolima. Jesteśmy tutaj mniej niż 4 kilometry od Starego Miasta. A Jerozolima w czasach biblijnych była wspaniałym miastem z pałacami, ogrodami, wielkimi murami i bramami. I oczywiście świątynia Salomona, gdzie znajdowała się Arka Przymierza. Jednak w 586 rok przed naszą erą Babilończycy całkowicie zniszczyli miasto. Zniszczyli również świątynię Salomona, zabili wielu i zmusili większość populacji do wygnania do Babilonu. A wśród wielu wygnańców był Daniel. Mało kto z tamtych czasów mógł sobie wyobrazić, że ten młody człowiek, który był zmuszany do wygnania, stanie się jednym z największych proroków Biblii.
Wyobrażam sobie, że musiało być bardzo trudno dla niego i innych żyć na wygnaniu w obcej ziemi. Na brzegach rzek Babilonu siedzieliśmy i płakaliśmy, wspominając Syjon. Na wierzbie, które tam rosły, zawieszaliśmy nasze harfy, bo ci, którzy nas uprowadzili, prosili nas o piosenki. A nasi oprawcy chcieli, abyśmy byli radosni, mówiąc: śpiewajcie dla nas jedną z pieśni Syjonu. Ale jak moglibyśmy śpiewać pieśń do Pana na obcej ziemi? To musiało być dla nich bardzo mylące, bo przecież Bóg obiecał ziemię Izraela ludowi Izraela. A teraz lud Izraela był bardzo daleko, byli na wygnaniu. I Bóg obiecuje to wiele razy w Biblii. Oto kilka przykładów. Pan ukazał się Izaakowi i powiedział mu: nie schodź do Egiptu, ale pozostań na ziemi, którą ci wskażę. Mieszkaj w niej, a ja będę z tobą i cię błogosławię, ponieważ tobie i twojemu potomstwu dam wszystkie te ziemie i potwierdzę przysięgę, którą złożyłem twojemu ojcu Abrahamowi, pomnożę twoje potomstwo jak gwiazdy na niebie i dam im wszystkie te ziemie. Wszystkie narody ziemi będą błogosławione przez twoje potomstwo. W innym wersecie napisano, że Pan przysiągł dać ziemię Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi i ich potomstwu, nakazując im wejść i wziąć ją w posiadanie. I jest jeszcze wiele innych fragmentów. Jeśli chcecie, możecie zatrzymać film i przeczytać to, co umieściłam na ekranie. Zobaczcie, jak dziwne. Bóg wyrywa Abrahama z jego ziemi, z ziemi Mezopotamii, z Babilonu i wysyła go do ziemi Kanaanu, obiecując mu i jego potomstwu tę ziemię. Ale za dni Daniela, w dniach wygnania Babilonu, Bóg wyjął swoje ludzi stąd i wysłał ich z powrotem do tej obcej ziemi? Było tutaj coś, co wydawało się nie mieć sensu. Ale Daniel miał pełną wiarę w Boga i Pisma. Wiedział, że koniec wygnania nadejdzie, a to właśnie Persja uratuje lud Izraela. Sam prorok Jeremiasz mówi, że wygnanie potrwa tylko 70 lat.
Ale jak to miało się stać? Babilończycy wydawali się niezwyciężeni. Mieli potężne, wielkie imperium z bardzo jasną polityką wygnania. Nie tylko Jerozolimę i Izrael zesłali na wygnanie, ale także inne narody, nie pozwalając żadnemu z nich wrócić do swojej ziemi. Także niszczyli inne świątynie i nie pozwolili na ich odbudowę. Więc jak lud Izraela mógł wrócić do swojej ziemi i odbudować swoją świątynię w Jerozolimie? Odpowiedź na to również znajduje się w Biblii. Już było napisane w Biblii w Izajasza 45. Tak mówi Pan do swojego pomazańca, do Cyrusa, którego biorę za prawą rękę, aby poddać mu narody, aby rozbroić królów i otworzyć przed nim bramy, które nie zostaną zamknięte. Pójdę przed tobą, wyprostuję kręte drogi, połamię bramy z brązu i roztrzaskam żelazne zasuwy. Dam ci ukryte skarby i zasoby ukryte, abyś wiedział, że ja jestem Pan, Bóg Izraela, który woła cię po imieniu z miłości do mojego sługi Jakuba i Izraela, mojego wybranego. Wołałem cię po imieniu i dałem ci tytuł honorowy, nawet jeśli mnie nie znasz. Cyrusowi udaje się zjednoczyć ludzi Persji i stworzyć wielkie imperium, imperium, które pokona Babilończyków i przejmie ich ziemię, w tym Babilonię i Izrael. Dzięki Cyrusowi, perskiemu Cyrusowi, spełniają się proroctwa Daniela, Izajasza i Jeremiasza, a lud może w końcu wrócić do swojej ziemi. W ten sposób Cyrus zmienia historię biblijną, historię ludu Izraela i pomaga w spełnieniu wielu proroctw. I zobaczcie, jak to jest niesamowite. Izajasz, kiedy pisze o Cyrusie, robi to 150 lat przed narodzinami Cyrusa i nazywa go namaszczonym. Namaszczony. Namaszczony to jeden z największych tytułów honorowych, jakie osoba może otrzymać w Biblii. I Cyrus jest jedyną osobą, która nie należy do narodu Izraela, która otrzymuje ten tytuł. Naprawdę trudno jest wyjaśnić, jak ważne i kolosalne są zmiany, które Cyrus wprowadza do Biblii. A więc Cyrus przekształca ziemię Izraela w prowincję perską, a centrum rządu Persji w tym regionie znajdowało się gdzie?
Dokładnie tutaj z tyłu. Poznajmy irańskie dowództwo tutaj w Izraelu z czasów biblijnych. Chodźmy! Jesteśmy teraz w kibucu Ramat Rachel, który został założony w 1926 roku. I twórcy tego miejsca nie wiedzieli, że znajduje się tu archeologia, po prostu podobała im się ta wzgórze i bliskość Jerozolimy. Ale niedługo po tym, jak zaczęli budować kibuc, zaczęli patrzeć na ziemię i zobaczcie, co zobaczyli. Spójrzcie tutaj, ludzie. Duża część tego, co widzimy, jest dosłownie pokryta tysiącami i tysiącami kawałków ceramiki. To, co widzimy tutaj, to ceramika sprzed tysięcy lat. I zaczęli przyglądać się tym ceramikom, zaczęli sobie wyobrażać, że prawdopodobnie coś tu w okolicy musi być. Ale nie mieli pojęcia, jak ważne było miejsce, w którym się znajdowali. Po pierwsze, teraz zwrócimy ceramikę na jej miejsce, ale wszystko naprawdę zmienia się tutaj w Ramat Rachel w latach 50., kiedy zaczynają budować nową wieżę ciśnień, która jest tuż obok nas, a kiedy zaczynają budować wieżę ciśnień, zaczynają zauważać, że są pewne formacje skalne, które wyglądają jak ściany, wyglądają jak budowle. A potem przychodzą tutaj archeolodzy, żeby zobaczyć, czy na pewno coś jest. A kiedy archeolodzy tu przyjeżdżają, są kompletnie zszokowani, ponieważ nie znajdują po prostu małej budowli na obrzeżach Jerozolimy. Znajdują tu kolosalne budowle, budowle królewskie. A teraz wejdziemy i poznamy je, żeby lepiej zrozumieć, kim byli ci królowie. Zobaczcie tutaj zbiornik na wodę, który naprawdę zbudowali. Ale zobaczcie dookoła całą archeologię, która została odkryta. Co to za miejsce? Początkowo został zbudowany jako dom wakacyjny, letni pałac królów Judy. Tutaj przez kilka miesięcy w roku mieszkali królowie potomkowie z domu Dawida. I dlatego możemy zobaczyć, że budynki zostały wybudowane z największym luksusem tamtych czasów. Mówimy tutaj, ludzie, o ponad 2700-2800 lat temu. I zobaczcie, jak kamienie są rzeźbione, dobrze obrobione.
Naprawdę, ta konstrukcja zajęła dużo czasu do zbudowania i kosztowała dużo pieniędzy. A kiedy Cyrus zdobywa ten region, decyduje się przejąć ten pałac i przekształcić go w centrum administracyjne, w centrum perskiego rządu na ziemi Izraela. Dlatego biorą ten pałac, który już był naprawdę spektakularny, i jeszcze bardziej go rozbudowują. I całe skrzydło po tamtej stronie, które zaraz poznamy, to nowa perska strefa. I wśród znalezisk archeologicznych z okresu perskiego znaleziono tutaj ogromną ilość ceramiki. Widzieliście wcześniej, że ceramiki tutaj nie brakuje, a duża część tej ceramiki pochodzi właśnie z okresu perskiego, z okresu irańskiego tutaj w Izraelu. W Izraelu oprócz tego znaleziono tutaj duże i duże depozyty, depozyty z ziarnami, winem i oliwą, znacznie większą ilość depozytów niż było to konieczne do utrzymania niewielu osób, które mieszkały tutaj w tym centrum administracyjnym. Więc dlaczego było tutaj tyle jedzenia i napojów? Ponieważ w tamtych czasach tak właśnie płaciło się podatki. Ludzie z Jerozolimy i innych miast byli zobowiązani do płacenia podatków, do płacenia trybutu Persom. W końcu to oni tu rządzili, ale nie za darmo. A w tamtym czasie użycie monet nadal nie było tak powszechne, dlatego większość ludzi płaciła swoje podatki w jedzeniu i napojach, szczególnie tych niepsujących się. Więc jeśli ktoś miał tutaj na przykład dużą plantację oliwek i produkował oliwę z oliwek, oddawał część swojej oliwy jako podatek, a podatek był przynoszony tutaj i przechowywany w tym miejscu. Znaleziono również wiele buli, wiele pieczęci z imionami w języku hebrajskim i aramejskim. Aramejski był więc najczęściej używanym językiem w Imperium Perskim, ale coś, co również zrobiło wrażenie, to znalezienie tutaj 270 uchwytów do dzbanów z imionami Judy i Jerozolimy, jak możecie teraz zobaczyć na ekranie. Okres perski był okresem wielkiego dobrobytu dla ziemi Izraela. Lud wraca z wygnania, odbudowuje się Jerozolimę i świątynię w Jerozolimie, naczynia są zwracane do świątyni, z wyjątkiem Arki Przymierza, która znika już kilka lat wcześniej. Mury są odbudowywane, ale najważniejsze jest to, że Słowo Boże, proroctwa zostały spełnione przez Cyrusa.
Również w tym samym okresie perskim napisano kolejną księgę Biblii, księgę Estery, i została ona napisana w Persji, w mieście Susa. Opowiada on historię Estery z królem Persji Ahasferusem. Jednak po 200 latach Imperium Perskie zostaje pokonane przez Greków i okres perski w Izraelu dobiega końca. Ale biblijne powiązanie między Persją a Izraelem nie kończy się. Wręcz przeciwnie, ono tylko się umacnia. Możemy to zobaczyć na przykładzie narodzin Jezusa. Kiedy Jezus się urodził, odwiedzili go ci, których nazywamy trzema królami magami. Kim oni są? Po pierwsze, nie wiemy na pewno, czy były to trzy osoby. Biblia nie mówi nam, ilu ich było, ale Biblia mówi nam, że byli to magowie. Magowie to nazwa, którą nazywano kapłanów Persji. I ci kapłani byli bardzo znani ze swojej dużej wiedzy z zakresu astronomii. Dlatego nie dziwi nas, że ci magowie, podążając za gwiazdą na niebie, przybyli ze wschodu, co jest właśnie kierunkiem Persji, i przybyli do ziemi Izraela, do miejsca narodzin Jezusa, aby go adorować. Więc wśród pierwszych osób, które rozpoznały i czciły Jezusa, byli właśnie magowie, którzy byli Persami. I jest jeszcze więcej, ludzie. W Księdze Dziejów jest napisane, że po śmierci, zmartwychwstaniu i w niebo wstąpieniu Jezusa uczniowie spotykają się jeszcze raz. I podczas tego spotkania Duch Święty zstępuje na nich. Gdy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, wszyscy byli zgromadzeni w jednym miejscu. Nagle z nieba przyszedł dźwięk jakby gwałtownego, porywistego wiatru i wypełnił cały dom, w którym siedzieli. I pojawiły się między nimi języki jakby z ognia, które spoczęły na każdym z nich. Wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami, zgodnie z tym, co Duch im pozwalał mówić. W Jerozolimie mieszkali Żydzi, pobożni mężczyźni, przybyli ze wszystkich narodów pod niebem.
Gdy więc usłyszeli ten dźwięk, zgromadził się tłum, który był zaskoczony, ponieważ każdy słyszał ich mówić w swoim własnym języku. Byli zdumieni i zdziwieni, mówiąc: czyż nie są to wszyscy Galilejczycy, którzy tu mówią? Więc jak możemy ich słyszeć każdy w naszym własnym ojczystym języku? Jesteśmy Partami, Medami, Elamitami i mieszkańcami Mezopotamii, Judei, Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii, Pamfilii, Egiptu i regionów Libii w pobliżu Cyreny, a także Rzymianami mieszkającymi tutaj, zarówno Żydami, jak i prozelitami, Kretanami i Arabami. Wszyscy zdumieni i zaskoczeni pytali się nawzajem, co to wszystko znaczy. I z ludzi, którzy byli tam obecni podczas zstąpienia Ducha Świętego i mówienia językami, trzy pierwsze wymienione są ludami Persji, ludami Iranu, czyli Partami, Medami i Elamitami. I byli to mieszanka Żydów mieszkających w tych regionach, a także konwertytów, a także pogan, którzy wierzyli w jedynego Boga. I wielu z nich również otrzymuje Ducha Świętego tego samego dnia i również się nawraca. Zobaczcie, jak to jest niesamowite. Wśród pierwszych osób, które rozpoznały i czciły Jezusa, byli perscy magowie. I wśród pierwszych osób, które otrzymały zstąpienie Ducha Świętego w Jerozolimie, byli również trzej ludzie z Persji. Już mówiliśmy o chwalebnej przeszłości Persji, ale co z teraźniejszością i przyszłością? W 1979 roku miała miejsce rewolucja islamska. Obalili oni imperialne państwo perskie i stworzyli Islamską Republikę Iranu, tworząc radykalną muzułmańską teokrację. I prześladują mniejszości religijne w kraju. Tylko w zeszłym roku 166 chrześcijan zostało aresztowanych za wyznawanie swojej wiary. Dystrybucja Biblii jest całkowicie zabroniona, konwersja na chrześcijaństwo jest zabroniona, a nawet modlitwa i kult chrześcijański w języku perskim, który jest głównym językiem Iranu, są zakazane. W dzisiejszych czasach prześladują również inne mniejszości religijne, takie jak Żydzi, Zaratusztrianie, Jazydzi, Barajsi i wielu innych.
To niesamowite, że 2500 lat temu Cyrus udzielił wolności religijnej wszystkim w Imperium Perskim. A dzisiaj, w 2024 roku ludność irańska, ludność perska ma mniej praw religijnych niż miała tyle lat temu. I to ta sama Islamska Republika, która dzisiaj jest największym finansistą terroryzmu na świecie. Finansują Houthi w Jemenie, Hezbollah w Libanie, Hamas i Islamski Dżihad w Gazie oraz Harakat el-Nudżaba w Iraku, kurdzką siłę między innymi. To jest smutna obecna rzeczywistość Iranu. I może najważniejsze pytanie brzmi, co Biblia ma nam do powiedzenia na temat przyszłości Iranu? Istnieje proroctwo, które mówi o Elamie. Elam to południowy zachód Iranu i jeden z ludów, które były obecne w Dolinie Ducha Świętego. I jest napisane następująco w Jeremiaszu. Słowo Pana, które przyszło do proroka Jeremiasza na temat Elamu, na początku panowania Zedekiasza, króla Judy. Tak mówi Pan zastępów, oto złamię łuk Elamu, źródło jego mocy. Sprowadzę na Elam cztery wiatry z czterech rogów ziemi i rozproszę ich w kierunku wszystkich tych wiatrów. I czy nie będzie kraju, do którego nie dotrą uciekinierzy z Elamu? Sprawię, że lud Elamu zadrży przed swoimi wrogami i przed tymi, którzy chcą ich zabić. Sprowadzę na Elamitów zło, gniew mojego gniewu, mówi Pan, i poślę za nimi miecz, aż ich zniszczę. Umieszczę mój tron w Elamie i zniszczę stamtąd króla i urzędników, mówi Pan. Ale w ostatnich dniach zmienię los Elamu, mówi Pan. Ta przepowiednia mówi o wielkim zniszczeniu, ale mówi też, że w ostatnich dniach nastąpi odbudowa Elamu. To znaczy mówi o odbudowie przynajmniej części tego, co dzisiaj jest Iranem. A teraz chciałabym zapytać was, co myślicie, na co Biblia wskazuje, mówiąc o tym zniszczeniu i odbudowie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach, co według was Biblia naprawdę chce nam przekazać za pomocą tej przepowiedni. I teraz zapraszam wszystkich do modlitwy za lud irański, za ich wolność i pokój.
Mam nadzieję, że podobało Wam się dowiedzieć trochę więcej o przeszłości Persji, teraźniejszości Iranu i może co biblijne proroctwa mówią nam o przyszłości całego tego regionu. Całuję i do zobaczenia następnym razem.